A w studiu, proszę Państwa, goście, pan Jacek Bogucki, wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry.
Jerzy Chróścikowski, przewodniczący N S Z Z Rolników Indywidualnych Solidarność i senator PiSu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Prezes Krajowej Rady Izb Rolniczych Wiktor Szmulewicz.
Dzień dobry.
Również witam panowie. Pytanie jest takie, kto komu zaoferował współpracę? Czy panowie mają taką wiedzę? Moskwa wybranym europejskim krajom, czy na przykład, nie wiem, Paryż, Kopenhaga, Moskwie?
Sądzę, że jedna trochę strona i druga. Putinowi, podejrzewam Rosji, i zależy, żeby rozbić Unię Europejską, a znamy niektóre kraje, zwłaszcza jak Dania, Holandia, Francja, które dla nich ten rynek wieprzowiny jest bardzo ważny. Próbowali już o wiele, wiele wcześniej, więc szukają, że tak powiem, przymierzeńców i z jednej, i z drugiej strony.
To ja proponuję, żebyśmy obejrzeli felieton i za chwilę wracamy do dyskusji.
Coraz więcej krajów Unii chce na własną rękę rozmawiać z Rosją o zniesieniu embarga. Taką wolę zgłaszają już Duńczycy, Francuzi, Hiszpanie i Włosi. Tłumaczą, że wznowienie handlu z tymi krajami pomogłoby unijnemu rynkowi wieprzowiny.
Na razie jest to absolutnie sondowanie. Wiemy, że stanowisko Unii na razie przynajmniej się nie zmieniło.
Rolnicze związki zawodowe już oficjalnie zaprotestowały, sprzeciw trafił do Brukseli. To mocne i jednoznaczne stanowisko wobec ewentualnej zgody na wznowienie indywidualnych negocjacji krajów członkowskich z Rosją. Podobnego zdania jest polski rząd.
W przypadku rozproszenia tej jedności Polska naprawdę ma dużo mniejsze szanse w negocjacjach z Rosją niż cała Unia Europejska i stąd zniesienie embarga na przykład dla niektórych krajów europejskich dla Polski byłoby ogromnym ciosem.
Prawdopodobnie i tym razem uda się zablokować unijne decyzje w tej sprawie, bo oprócz Polski takim rozmowom sprzeciwiają się też Niemcy. W praktyce to może oznaczać, że Komisja Europejska nawet nie rozpocznie dyskusji na ten temat.
Embargo trwa bardzo długo i na pewno wiele, wielu krajom bardzo zależy na tym, żeby sprzedawać.
To nie pierwsza próba złamania unijnej solidarności. Niewykluczone, że wszystko inspiruje Moskwa, której bardziej zależy na przełamaniu unijnej jedności wobec embarga niż na wznowieniu importu żywności.
Pan minister Kowalczyk powiedział o ciosie w polskie rolnictwo. Panie ministrze, można było, albo czy można, albo czy powinniśmy w jakiś sposób zapobiec temu ciosowi?
No, chyba to się nie zdarzy. Dla nas jako dla rządu w tej chwili tego problemu nie ma, bo póki co jest, są to rozmowy na poziomie związków Kopy-Cogeci. Natomiast mam nadzieję, że, że nie dojdzie do takich nawet rozmów, chociaż mamy takie sygnały, że część państw próbuje nawet teraz, gdy jest embargo, może nie państw tyle, ale podmiotów gospodarczych z Europy, szczególnie zachodniej, omijać embargo i różnymi kanałami wysyłać swoją żywność. No tu Europa powinna być jednością, natomiast no, tych przykładów w historii ostatnich nawet lat mamy trochę, że do końca tak nie jest.
Ale gdyby się Paryż z Kopenhagą na przykład, jeszcze kilka stolic, Rzym na przykład dogadali, to my zostajemy zupełnie na poboczu, bo nam się będzie wmawiało, że my oprócz tego mamy A S F.
No ale to byłoby złamanie prawa unijnego.
Ja myślę, że <clears throat> wszyscy próbują różnie to rozprowadzić. Ja powiem tak, już Francja podpisywała wstępnie takie uzgodnienia i myśmy to zablokowali, jak pamiętamy, w zeszłym roku. Ja będąc jeszcze w Copa Cogeca prezydentem, wiceprezydentem, to miałem cały czas od kolegów prośbę Francuzów, abyśmy spróbowali dopuścić tą możliwość i to już od jesieni trwa. A teraz przyspieszono pracę na grupie roboczej Wieprzowina w Copa Cogeca, która chce osiągnąć rolniczych związków zgodę na to, żebyśmy my wyrazili zgodę i w ten sposób jako rolnicy sami się domagali. Nie ma takiej zgody. My tu wszystkie sześć central związkowych razem z Izbą podjęliśmy decyzję dwunastego, że kategorycznie sprzeciwiamy się. Takie stanowisko jest Polski do Copa Cogeca, gdzie uważamy, że nie ma prawa wyjść dokument, który będzie osiemnastego lutego potwierdzany. Chcieliby, żeby to wyszła decyzja Copa Cogeca. Takiej decyzji z naszej strony nie będzie i będziemy to blokować skutecznie, gdyż uważamy, że to jest rozbicie solidarności. Na to zgody polskich organizacji nie ma.
A czy nie Duńczyk stoi na czele Copa Cogeca?
Na czele stoi Duńczyk.
A właśnie. Na czym będzie zależało szefowi Copa Cogeki?
Duńczykowi pewnie będzie zależało na tym i dlatego przedstawiciel grupy akurat roboczej z Kopy przyjechał tutaj do, do Polski rozmawiać bez naszej właśnie wiedzy i to jest karygodne. Przyjechał to rozmawiać i, i z przetwórcami, a z, głównie z Animexem, gdzie wiemy, kto jest właścicielem jego, jaki jest tam to kapitał, z przetwórcami, żeby lobbować wśród przetwórców, którzy też mają swój tam in, interes pewien, żeby Polska wyraziła na to akceptację. Jest to zdecydowanie z, karygodne, że, że do takich rzeczy akurat to dochodzi. I sądzę, że musimy także jako polskie organizacje, i dobrze, że się dzieje, że zaczynamy działać wspólnie w ważnych sprawach dla Polski. I także powinniśmy zadbać o to w przyszłości, żeby w ścisłym kierownictwie Kopy nie może być tak, że, że nie ma naszych przedstawicieli i trzeba o to po prostu walczyć wspólnie, bo to te nasze, że tak powiem, błędy organizacyjne tutaj doprowadziły do tego, że nie mamy właściwego przedstawicielstwa w Kopie.
Ale jest nadzieja, jest nadzieja, że...
Czyli pan chce dokładnie powiedzieć, że jeżeli panowie się tutaj porozumieją, to tam będziemy mieli większą siłę w negocjowaniu.
Na pewno tak.
Ale to nie jest tylko sam głos Polski, to my musimy i pracujemy nad tym, żeby różne organizacje w innych krajach tak samo blokowały, tak jak było powiedziane w felietonie, że Niemcy, ale musimy namawiać Czechów, musimy namawiać Słowaków, wszystkich po kolei krajów tych naszych, które nie pozwolą na rozbicie Solidarności, bo w ten sposób próba Rozbicia jedności powoduje, że lobby inne wygrywa.
Panie ministrze, chciałem zapytać taki czarny scenariusz. Gdyby się tak stało, że ta solidarność pęka, to co wtedy? Co może zrobić polski rząd? Możemy coś zablokować, czy nie?
No ja myślę, że nie, nie ma takiego scenariusza. On jest niemożliwy. No gdyby do tego doszło, no to znaczy, że Unia Europejska rozpada się, przestaje być jednością.
Ale na początku embarga, pamiętają, pamiętają panowie, jakiś transport, wydaje mi się, z Austrii chyba wyjechał, potem, potem Austriajczycy tłumaczyli się, że to y, przed wprowadzeniem embargo on wyjechał. Jakiś tam był problem, prawda?
No to ja, ja mówiłem o tym, że tego typu przypadki pewnie zdarzają się, ale to co innego, kiedy zdarzają się próby omijania przez przedsiębiorstwa tego embarga i, i, i temu powinny przeciwdziałać służby, odpowiednie służby. Natomiast no, zupełnie inną sytuacją byłoby, gdyby państwo którekolwiek podjęło takie bilateralne rozmowy z pominięciem struktur Unii Europejskiej.
Ale co wtedy? Czy to jest upadek wspólnej polityki rolnej w Europie?
Nie, ale tu chodzi o zmianę przepisów, dlatego że próba takiego porozumienia technicznego w sprawie europejskich certyfikatów weterynaryjnych to jest próba takiego prawnego rozwiązania, co by przyzwalało. I dlatego rząd, ja jestem tutaj przekonany, że ileś rządów naszych krajów sąsiednich nie doprowadzą do tego, bo to musi się odbyć za zgodą dokumentów takich, które muszą być zatwierdzone przez Komisję Europejską. Na dzień dzisiejszy nie ma zgody, jest embargo, musimy tego pilnować, nie możemy pozwolić.
Zwłaszcza
I tak mamy kryzys wieprzowiny, jeszcze rozkładać i obiecywać nam, co najgorsze, że mówiąc, że będzie można niektóre elementy wyprowadzać z, z Europy, pozwoli nam na to, że produkcja będzie można... Nie, to będzie tak, że nasza produkcja będzie jeszcze bardziej poniżej możliwości funkcjonowania, zabezpieczenia bezpieczeństwa żywnościowego Polakom, a będzie rosła jak rośnie w Niemczech, rośnie w Danii, rośnie we Francji, w Hiszpanii. Więc nie możemy pozwolić na to, że gdzie indziej będą dalej rozwijać tutaj hodowlę, a my będziemy likwidować.
Pan Wiktor Szumlewicz.
sądzę, że ważną rzeczą mimo wszystko jest to, że dwa tygodnie temu jednogłośnie wszystkie kraje Unii Europejskiej przedłużyły sankcje wobec, wobec Rosji. Więc tutaj mamy stanowisko rządu wszystkich krajów jednoznaczne. My się spotykamy, ja się spotykam za w najbliższym czasie z Wyszehradzką Czwórką i ona to na pewno nasze stanowisko również poprze. Będę to, to rozmawiał z kolegami z Niemiec, bo to też jest ważne. Jeżeli oni są dzisiaj też kontra rozwiązaniom takim, więc trzeba tą silną koalicję stworzyć. I ważne jest także dzisiaj dla producentów, zwłaszcza wie, wie, wieprzowiny, to nasze drugie ważne te, też pismo, które żeśmy wysłali do, do Komisji Europejskiej o przedłużenie możliwości pomocy na tych rynkach dzisiaj trudnych. To, co było w dwa tysiące piętnastym roku, te czterysta pięćdziesiąt milionów euro dla wszystkich krajów, Polska skorzystało z tego dwadzieścia dziewięć plus jeszcze dwadzieścia dziewięć budżet państwa, prawie że to dołożył. Więc uratowało w pewnym sensie albo złagodziło skutki na tych najważniejszych dwóch, dwóch rynkach, rynku wieprzowiny i trzody właśnie chlewnej. Będziemy wnioskować o to, żeby takie środki, to podobne, a może większe, były w budżecie na dwa tysiące szesnasty rok, bo to pomoże producentom dzisiaj, zwłaszcza w Polsce, gdzie mamy ten A S F i dodatkowe spadki cen i spadki produkcji mleka, pozwoli przetrwać, bo to jest dzisiaj, nic się nie zmieniło korzystniejszego w dwa tysiące szesnastym niż było to w dwa tysiące piętnastym roku.
Ale my musimy też od Komisji Europejskiej domagać się znacznych środków na ochronę przed A F S-em, dlatego że w tej chwili na Ukrainie jest już bliskość, około dwieście kilometrów. Ja mam informację tutaj, bo mieszkam przecież koło Zamościa, na granicy blisko-ukraińskiej i są sygnały, że musimy już tam myśleć o zabezpieczeniach przed A F S-em. Unia Europejska musi zabezpieczyć się, bo jeśli w Polsce będzie, to Unia Europejska będzie miała następny problem. My to musimy zablokować.
Bardzo panom dziękuję, bardzo panom dziękuję za spotkanie.